Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem oczywiście Mocny, a w tym odcinku wraz z Rawzim, przywitaj się,
Siema.
i Szajkiem.
Siemanko.
Przedstawimy wam buga, jak dostać się na ten tam statek, na tą wyspę startową. Jeżeli jesteście nowi, bardzo będzie mi miło, jeżeli zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę do góry. Może się uda tutaj dobić pięćdziesiąt łapek. No i my chyba nie będziemy przedłużać, lecimy. A i jeszcze jedno, jeżeli ktoś z was chce ze mną nagrać odcinek, to wystarczy, że zostawicie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę. Suba u Szajka, link do Szajka będziecie mieli w opisie i napiszecie got- hashtag gotowe yy, w komentarzu. A my już powoli jedziemy.
Dobra. Ale teraz jak będziesz jechał na petardę, to mów.
Weź, Rawzi, się posuń. Żebym cię nie zepchnął.
Zaraz sam spadł.
Nie no. Spokojnie. My już dojeżdżamy na maks wysokość, potem w prawo i już wam będziemy przedstawiać, jak to się robi.
Dokładnie.
Dobra, po pierwsze musicie mieć auto, najlepiej starka, żebyście mieli nieskończone paliwo. Yy, wziąć yy, dużo maców, tak z cztery tysiące i zbudować się na maks wysokość, no i tu tak jak my zrobić. Dobra, buduj Szajk.
No, mam R jeden.
No ja szybko nie będę jechać, bo ja się boję.
Ja się boję o mój ping.
Dobra. Dobra, dobra, czekaj, stopuję, ale miej cały czas budowanie. Dobra, blisko jesteśmy, dobra, czekaj. No dawaj i ja już tego miej, dobra, buduj.
Musisz idealnie po, pomiędzy tymi dwoma laskami.
Dobra, jeszcze trochę. Jezus.
<laughs>
Cały czas mi buduj, dobra. Już, już. Dawaj tu podłogę.
No to, no to dawaj.
Dobra, i dawaj.
Teraz to prosto.
Dobra. No ale buduj jedną, na jedno.
No dawaj, peta.
Mamy Petera, właśnie załącza mam się pierwsza osobowa.
Nie!
Nie!
No nie mówcie, że spadliście.
Nie, jestem! Dobra, no i właśnie w taki <laughs> sposób możecie się dostać na wyspę startową, tylko nie używajcie tutaj nitra, tak jak my w tym momencie. Tylko jedźcie sobie na spokojnie bez nitra, ale normalnie właśnie tak się dostać hide and seeka lub coś, po prostu pograć.
Tak. Poszczelać się.
I no, postrzelać się, czy coś tu porobić, no i postrzelać to taka lipa trochę była, ale no. Dlatego to już będzie na tyle z tego odcineczka, a ja bym chciał wam bardzo podziękować za nagrywanie. Możecie się pożegnać. Za oglądanie.
Bye bye.